Tak więc mamy całą teorię drzew składniowych oraz notacji za sobą. Czas więc napisać parser. Zacznijmy od utworzenia paru struktur. Parser będzie strukturą przetrzymującą wszystko, co potrzebne do parsowania, czyli właściwie tylko lekser. Oprócz tego będziemy potrzebowali struktury do reprezentacji drzew składniowych. Do tego będziemy używać enuma przechowującego wariant wierzchołka drzewa oraz structa dodatkowo przechowującego lokację, z którego miejsca w tekście został skonstruowany wierzchołek. Teraz przejdźmy do samego procesu parsowania. Cały proces czytania tekstu można wyobrazić sobie jako taśmę produkcyjną. Lekser składa znaki z tekstu w tokeny, a parser składa tokeny w drzewa. Zacznijmy od liczb, bo są najprostszym elementem składni. Tutaj zwyczajnie czytamy pojedynczy token, który musi być liczbą. No dobra, ale co dalej? Powiedzmy, że odczytujemy 2 plus 2 razy 2. Po liczbie dostajemy więc od leksera znak plusa, więc w teorii moglibyśmy odczytać go, potem kolejną liczbę i złożyć z tego drzewo składniowe. I tak w nieskończoność sczytywać znak oraz liczbę, aż nie dojdziemy do końca. Tylko że tym sposobem popełniamy dokładnie ten sam błąd co w podstawówce przed lekcją o kolejności wykonywania działań. Na ślepo czytamy tekst od lewej do prawej, nie zwracając uwagi na to, jakie działania powinniśmy wykonywać po kolei. Nie wspomnę nawet o tym, że nie mamy obsługi nawiasów ani liczb ujemnych. Tutaj z pomocą przychodzą dwa współgrające ze sobą zagadnienia w dziedzinie parsowania. Zacznijmy od rekurencyjnego analizatora syntaktycznego. Mimo długiej, skomplikowanie brzmiącej nazwy, sam zamysł analizatora rekurencyjnego jest prosty. Do parsowania wykorzystujemy rekurencję w języku programowania. Zaczynamy od tych rodzajów wyrażeń, które wykonujemy najwcześniej. Tymi wyrażeniami są oczywiście liczby oraz nawiasy, choć na początku skupmy się tylko na liczbach. Wśród wszystkich działań te, które wykonujemy najwcześniej, to mnożenie i dzielenie, więc stwórzmy funkcję, która będzie czytać coś takiego. Zaczynamy od tego, że czytamy liczbę i dopóki będziemy natrafiać na operator mnożenia lub dzielenia, to zjadamy go oraz czytamy kolejną liczbę. Z tych dwóch wartości po lewej oraz po prawej stronie konstruujemy wierzchołek drzewa odpowiedniego rodzaju. Na końcu zwracamy cały ciąg skonstruowanych wierzchołków. Warto zauważyć, że nasza funkcja parsuje nie tylko ciągi działań mnożenia i dzielenia, ale również pojedyncze liczby, ponieważ po liczbie wcale nie musi występować operator. Po dzieleniu i mnożeniu wykonujemy dodawanie i odejmowanie. Tak więc przyjmujemy podobną procedurę, tylko że po lewej i prawej stronie dodawania i odejmowania możemy również napotkać na mnożenie i dzielenie, ponieważ w matematyce iloczyny i ilorazy obliczamy przed sumami i różnicami. I tym sposobem mamy analizator rekurencyjny. Teraz jeśli chcemy sparsować na przykład 2 plus 2 razy 2, wchodzimy w funkcję od sum. Ta funkcja wchodzi w funkcję od iloczynów, ta funkcja czyta liczbę. Ok, nie ma znaków mnożenia, wychodzimy. Funkcja od sum widzi znak dodawania, więc schodzi do funkcji od mnożenia i dzielenia, która czyta liczbę po prawej, widzi, że o, mamy operator mnożenia i czyta liczbę po prawej od tego operatora. I na tym kończyłby się zamysł parsera, gdyby nie to, że analizatory rekurencyjne się po prostu nie skalują. Gdybyśmy mieli dużo więcej poziomów operatorów, liczba funkcji urosłaby drastycznie i generalnie wyszłoby bardzo dużo zduplikowanego kodu.
Tutaj z pomocą przychodzi metoda pierwszeństwa operatorów. W metodzie tej dzielimy tokeny na dwie grupy: prefiksowe oraz infiksowe. Tokeny prefiksowe są tokenami, które rozpoczynają wyrażenie, a tokeny infiksowe to tokeny, które je kontynuują. Każdy token infiksowy posiada przypisany poziom pierwszeństwa, zwyczajną liczbę, która ustala kolejność wykonywania działań. Działania wcześniej w kolejności, czyli mnożenie i dzielenie, dostają większy poziom, a działania później w kolejności, czyli dodawanie i odejmowanie, dostają poziom Do tokenów prefiksowych należą liczby oraz nawiasy.
Mniejszy.
Jeśli popatrzymy na przykładowe wyrażenie, zauważymy, że na początku może być albo liczba, albo nawias, ale nie może się tu znajdować na przykład znak mnożenia. Swoją drogą w początkowych celach kalkulatora ominąłem liczby ujemne. Nie było to umyślne, najzwyczajniej o nich zapomniałem, ale gdybyśmy mieli je w naszej notacji, to wyrażenia mogłyby również zaczynać się od minusa. Do tokenów infiksowych należą wszystkie tokeny, które widzimy pomiędzy dwoma liczbami, lub inaczej, wszystkie tokeny, które kontynuują wyrażenie rozpoczęte prefiksem. Jak już wspomniałem, każdy infiks ma ustalony poziom pierwszeństwa. W naszym przypadku dodawanie oraz odejmowanie będzie miało poziom 10, mnożenie i dzielenie poziom 20. Konkretne liczby nie mają tutaj znaczenia, ważne, że można było je po prostu porównywać, czy jedna jest większa od drugiej. Ja przydzielam wielokrotności dziesiątki, ponieważ potem łatwiej będzie wstawiać kolejne poziomy pierwszeństwa pomiędzy te istniejące. Tak więc zdefiniowaliśmy nasze grupy tokenów. Na tych grupach operuje algorytm Pratta do parsowania metodą pierwszeństwa operatorów. Algorytm ten jest banalnie prosty, choć z początku zrozumienie go może być trochę trudne, bo jest on algorytmem rekurencyjnym, rozrzuconym po kilku funkcjach. Sam pomysł polega na generalizacji idei z analizatorem rekurencyjnym tak, aby zamiast osobnych funkcji do oddzielania operacji o różnej kolejności używać parametru, który dostaje funkcja odpowiedzialna za parsowanie wyrażeń. Dzięki temu dodawanie nowych operatorów infiksowych polega po prostu na tym, że dopisujemy kolejne ramię do matcha zwracającego poziom pierwszeństwa. Spójrzmy zatem na to, jak ten algorytm funkcjonuje. Zaczynamy od odczytania prefiksów parsePrefix. Następnie tak długo jak poziom pierwszeństwa tokenu po obecnym jest wyższy od poziomu, który dostaliśmy w parametrze, wcinamy token infiksowy oraz obsługujemy go osobną funkcją parseInfix. ParseInfix, zależnie od rodzaju tokena, kontynuuje czytanie ciągu tokenów infiksowych o wyższym poziomie pierwszeństwa, wywołując parseExpression z własnym poziomem pierwszeństwa. Ma to dokładnie taki sam efekt jak wywołanie funkcji obsługujących wyższe poziomy pierwszeństwa w analizatorze rekurencyjnym. W 2 plus 2 razy 2 wchodzimy w parseExpression z pierwszeństwem 0, potem czytamy dwójkę plusa, plus wchodzi w parseExpression z własnym pierwszeństwem, czyli 10, ten czyta kolejną dwójkę oraz znak mnożenia. Ten wchodzi w parseExpression z pierwszeństwem 20, co w sumie nie ma znaczenia, bo została już tylko dwójka. Potem wszystko jest składane w drzewo składniowe i proszę bardzo, mamy sparsowane wyrażenie, które potem będziemy mogli obliczyć. Przejdźmy zatem do implementacji. Zaczniemy od prefiksów, do których chwilowo będziemy zaliczać same liczby. Infiksy chwilowo zostawię na później.
Teraz zaimplementujemy funkcję wykonującą algorytm Pratta oraz funkcję, która zwraca poziom pierwszeństwa danego operatora. Funkcja parseExpression konsumuje tokeny, aż natrafi na token, którego nie zna. Dlatego też wywołanie tej funkcji musimy owinąć w kolejnej funkcji, która będzie sprawdzać, czy po odczytaniu wyrażenia jesteśmy na końcu pliku oraz zwracać błąd, jeśli tak nie jest. Teraz wyrażenia infiksowe. Tutaj zwyczajnie konstruujemy węzeł z lewej strony, którą dostajemy od parseExpression oraz z prawej strony, którą da nam nasze własne wywołanie do parseExpression z własnym poziomem pierwszeństwa. Te operacje musimy wykonać dla każdego rodzaju działania. Mamy działający parser, ale nie mamy funkcji, która wyświetlałaby wynik naszego parsowania. Dlatego też utworzymy funkcję dumpToStdout, która będzie robić dokładnie to. Funkcja ta jest dobrym przykładem tego, jak możemy trawersować drzewo, czyli przechodzić przez każdy jego węzeł rekurencyjnie oraz odczytywać z niego dane. Teraz jak odpalimy nasz parser, dostajemy wynik odpowiadający drzewu dla wyrażenia 2 plus 2 razy 2. Pięknie. Skoro mamy już AST z konkretnymi liczbami oraz operacjami, możemy napisać interpreter dla naszego drzewa. Zadaniem interpretera jest przejść przez każdy wierzchołek oraz obliczyć jego wartość, co na końcu da nam wynik działania wpisanego przez użytkownika. Jako iż mam pewne plany rozwojowe dla kalkulatora, interpretacja drzewa składniowego będzie się dziać w strukturze interpreter. Ta struktura chwilowo jest pusta, choć przekonacie się, czym można ją wypełnić w przyszłym odcinku. Na samym końcu pozostało nam odczytywać wyrażenia od użytkownika. Ponieważ unixowe terminale są dziwne i nie posiadają one podstawowej funkcjonalności, jak przesuwanie kursora w lewo i w prawo, do czytania linijek od użytkownika użyj biblioteki RustyLine, która ma zaledwie 10 tysięcy linijek kodu! Jakby to powiedzieć, nie zauważyłem tego, jak pierwotnie nagrywałem film, ale RustyLine jest strasznym bloatem i posiada wiele rzeczy, których nie będę potrzebować. Dlatego też uważajcie na to, jakie biblioteki pobieracie do swojego projektu. W każdym razie zbuduję prosty REPL, który będzie czytać wyrażenie od użytkownika oraz wypisywać je na ekranie. Jak widać, kalkulator działa poprawnie. Dla dowolnego wyrażenia wpisanego przez użytkownika dostajemy Zanim ktoś nakrzyczy na mnie w komentarzach, że zapomniałem o nawiasach, otóż nie!
Wynik.
Zaimplementujemy je teraz. Nawiasy są tokenem prefiksowym. Gdy na niego natrafimy, czytamy wyrażenie z pierwszeństwem zerowym, czyli domyślnym, tak aby można było używać dowolnych operatorów w środku. Prawy nawias w kontekście infiksowym nie jest poprawnym tokenem, dlatego też kończy on parsowanie wyrażenia oraz wraca do miejsca, gdzie zaczęliśmy je parsować po lewym nawiasie. Nie możemy zapomnieć o sprawdzeniu, czy użytkownik nie zapomniał o zakończeniu podwyrażenia prawym nawiasem oraz zaraportowaniu błędu, jeśli faktycznie tak się stało.
I tym samym dobiegliśmy końca. Mamy funkcjonalny kalkulator, który potrafi obliczać dowolne wyrażenia, składające się z operacji dodawania, odejmowania, mnożenia, dzielenia oraz nawiasów. Mam nadzieję, że oglądając serię nauczyliście się czegoś o parserach i mam nadzieję, że jesteście gotowi na więcej, ponieważ w przyszłych odcinkach będę rozwijał kalkulator do pełnoprawnego języka programowania. Tak więc jeśli seria się spodobała, polecam zasubskrybować z dzwonem, aby wiedzieć, kiedy wyjdzie kontynuacja oraz podzielić się serią ze znajomymi, którym mogłaby się spodobać.